Witam na konferencji prasowej po spotkaniu Igloopol Dębica Głogovia Głogów Małopolski. Wynik 2-0. Bramki strzeli Dorian Buczek i Marcin Stefanik. Igloopol wygrywa 2-0. O kilka słów komentarza poproszę obydwu trenerów na początek. Trener gości Krzysztof Korab.
Witam, dzień dobry. Na początek chciałem pogratulować drużynie Iglopolu zwycięstwa, zdobycia 3 punktów i przede wszystkim skuteczności, bo jakbym miał się pokusić tak na szybko ocenę, no to w drugiej połowie dwa razy uderzyli na bramkę i dwa razy trafili, także pozazdrościć takiej skuteczności. Co mogę powiedzieć? Myślę, że mieliśmy tam swój jakiś pomysł na ten mecz. Z mojej perspektywy uważam, że chyba chłopcy się starali. Nie wyglądaliśmy na zespół w wielu momentach gorszy od Iglopolu. Taki dla mnie chyba troszeczkę ten mecz był na remis. Może to jest moja taka ocena, może się ktoś ze mną nie zgodzić, ale tak to wyglądało. No, byli lepsi przede wszystkim w strzelaniu bramek, czyli mówię, skuteczność mieli 100-procentową, także z mojej strony gratulacje, życzę powodzenia w następnym meczyku. I dziękuję.
Dziękuję bardzo trenerze. W tym upale naprawdę wszyscy chyba dali z siebie naprawdę wszystko, ile mieli. A teraz kilka słów komentarza. Michał Szymczak, trener Iglopolu.
Dziękuję trenerze za gratulacje. Trzeba powiedzieć, że nie był to nasz jakiś specjalny mecz. Oczywiście nie zabrakło nam zaangażowania, nie zabrakło nam ambicji, ale piłkarsko to jest jeszcze bardzo, bardzo daleko od tego, co chce grać. Tak jak trener mówił, no popisaliśmy się niezłą skutecznością w tym meczu, a mnie cieszy przede wszystkim to, że te elementy, nad którymi pracowaliśmy cały tydzień, dały nam zwycięstwo. Mówię o bramce na 1-0 oraz Pewnych fazach w defensywie, nad którą mocno pracowaliśmy w tym tygodniu, więc takie przepchane zwycięstwo, ale uważam, że z dobrą drużyną i tym bardziej to zwycięstwo trzeba szanować, cenić. Kolejna lekcja dla mojego młodego zespołu. Dużo rzeczy do poprawy, ale cieszę się, że ta nauka przechodzi bezboleśnie w postaci właśnie 3 punktów, szczególnie tutaj na własnym stadionie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, a ja zapraszam już jutro na Centralną Ligę Juniorów U17 Igloopol Dębica Stal Rzeszów. Dziękuję.